Witajcie. Szanowni Państwo, w tym deszczowym dniu dwudziestego pierwszego grudnia, w poniedziałek dwa tysiące piętnastego roku, z stolicy Polski, Rzeczypospolitej, trzeciej Rzeczypospolitej Republiki, Republiki Wszystkich Polaków i, i z, z, z państwa członkowskiego Unii Europejskiej, Związku Socjalistycznych Republik Europejskich, z pępka cywilizacji, z centrum cywilizacji wygłaszam smutne, acz bardzo ważne orędzie. Szanowni Państwo, wraz z opadnięciem liści z drzew, ostatnich liści, wraz z nadejściem jesieni, wraz z nadejściem zimy, chodniki i trawniki stały się bardziej przejrzyste, odkryły to, co było zakryte. Teraz widać to, czego nie było widać wcześniej. Jak co roku o tej porze plaga, plaga ekstrementów zwierzęcych, głównie psich, w tym także czasami ludzkich, ekstrementów oraz wymiocin. Ekstrementów oraz wymiocin na chodnikach, na trawnikach. Co jest zrozumiałe, że może mogą się one pojawiać na trawnikach, choć nie powinny. Niezrozumiałym jest dla mnie, za, dlaczego pojawiają się również na chodnikach. Pomimo, pomimo iż zapewne wcześniej zwierzę, które odbywało proces defekacji, znajdowało się na trawniku, zostało wypuszczone, poprowadzone przez swego właściciela na trawnik bądź pobliż, pobliski krzak. Lecz później z jakiegoś niewyjaśnionego powodu ów ekskrement znalazł się na chodniku. Wręcz pośrodku chodnika, zupełnie tak jakby ktoś celowo go tam umieścił. Szanowni Państwo, szanowni Państwo, Dobrze, spuszczę trochę z tonu, bo nie wiem, czy mi to wychodzi od... Lecz poruszyłem ten problem. Gówno na chodnikach, mniejsza z tym, że na trawnikach. Człowiek naucz- wychowany w mieście szybko uczy się, aby nie wchodzić na byle jaki trawnik, zwłaszcza nieogrodzony, yy, zwłaszcza w, na jakimś osiedlu. Chociaż nawet nie na jakim osiedlu, ale praktycznie na każdym osiedlu. Czasami również w parkach, lecz w parkach jest większa powierzchnia trawników. No, z jakiegoś powodu ciężej jest trafić na prezent w parku. Częściej można go znaleźć na trawnikach osiedlowych, chociaż statystyk nie robiłem. Jeszcze częściej niż na trawniku można go spotkać na chodniku. Czasami także na ulicy, ale częściej na chodniku. A już kuriozum, które przyprawia mnie osobiście o mnie osobiście o irytuje, rozpala we mnie ogień, sprawia, że nóż mi, taki nóż, kałasznikow mi się otwiera w kieszeni, jest wprowadzanie później, przypadkowe bądź nie, takiego chodnikowego ekskrementu w lokal użytkowy, sklep, bądź nawet mieszkanie prywatne. Nie obwiniam ludzi, którzy są ślepi, starzy, niedowidzący, może upośledzeni, może mo, może, mo, mo, może są demokratami, nie wiem, nie, mo, może przynależą do tej a takiej partii, nie, nie, nie wnikam w to. To nie jest w zasadzie ich y, y, wina, ponieważ y, naprzód ów ekskrement nie powinien się znajdować tam, gdzie się znajduje i tam, gdzie ludzie mogą na niego nadepnąć. Dlaczegoż znajduje się na chodniku? Odpowiedź, odpowiedź jest trochę prozaiczna, albo ujmę to tak. Jak nie można pozbyć się zła na świecie, kradzieży, gwałtów, tak nie można się pozbyć ekskrementów na chodnikach w stu procentach. Niemniej można mieć dwa modele społeczne, dwa modele ogólnie, mm, dwa modele społeczno-polityczne, Albo dwa modele w zasadzie własności, bo to rozróżnia te dwa modele społeczne. Pierwszy model, jaki mamy, to własność publiczna. Chodniki publiczne, publiczne ulice, publiczne trawniki, bloki, kamienice i tak dalej, i tak dalej. Publiczne lasy, również zaśmiecone lasy, również zaśmiecone chodniki, trawniki, niektóre nawet piękne krzaczki, lecz gdy zwiędną liście i zostają same gałęzie, spod tych gałęzi wydostaje się tuzin butelek po, po ćwiartkach, puszek po piwie, paczek papierosów, kondonów oraz innych prezentów. Na małym, na małym trawniku, wąskim, ale szerokim, małym trawniku. Niesamowite czasami, ile taki trawnik może pomieścić, naprawdę. Ale jest niemniej publiczny. Czasami może być oczywiście prywatny. Niemniej istnieje mechanizm zysku, mechanizm zysku i straty dla właściciela prywatnego. Jeżeli ktoś posiada coś prywatnie, na przykład ktoś posiada rower, będzie ma większą, jeżeli zapracował, kupił ten rower, prawda, będzie miał większą motywację, aby dbać o swój rower, aby nie jeździć na każdych wertepach, aby nie jeździć po błocie, aby nie jeździć po piasku lub nie jeździć w zimie i tak dalej, i tak dalej, ponieważ będzie starał się szanować swój rower, swoje, swoje części. Tak samo prywatny trawnik, prywatny chodnik byłby lepiej zadbany, ponieważ miał, właściciel takiego chodnika miałby większą motywację do zysku. Jeżeli by zaniedbywał swoje obowiązki, szybko poczułby stratę, ponieważ nikt nie chciałby chodzić, korzystać z usługi, korzystać z chodnika lub korzystać, mieszkać w takiej okolicy, powiedzmy. Czy to jest... No, wspólnota mieszkaniowa to też jest pewien problem, lecz mogłaby też wspólnie posiadać, wtedy istniałby koordynator, prawdziwy koordynator, taki przewodniczący jakiejś spółdzielni. Spółdzielnia mogłaby rozstrzygać takie problemy demokratycznie, lecz byłaby to mała wspólnota. Ja, ja mam na myśli małą wspólnotę lub indywidualną własność, nie ogromną, kolektywną, zbiurokratyzowaną własność dzielnicową, bądź, bądź miasta stołecznego, bądź coś takiego.
Jak centralny urzędnik na samej górze, albo nawet w wyższych szczeblach piramidy biurokratycznej nie jest w stanie zebrać, zadbać o każda najmniejszy, każdy najmniejszy ekskrement na każdej płycie chodnikowej. To może zrobić ktoś, kto ma codzienną styczność z tym chodnikiem, z tą ulicą, z tą przestrzenią, z tym fragmentem przestrzeni. Tylko ktoś, kto ma stały kontakt, bliski kontakt. Ktoś na najniższym szczeblu. Dlatego nie tylko kompetencje powinny być przenoszone w dół, również uprawnienia i prawa własności. Powinny być ze sobą konkurujące chodniki, konkurujące dzielnice i kamienice. Bądź, bądź jeszcze, nie wiem. Do tego dochodzi również w pewnym sensie kultura ludzi na, w miastach, która pozostawia po sobie wiele do życzenia. No i której przejawem między innymi jest zabawa takiego dzieciaka, chłopca, nastolatka, na jeszcze nawet w gonitwę z ekskrementem na kiju lub przenoszenie, lub specjalne umyślne podkładanie ekskrementu na chodnik. Ach, jakie to zabawne. Ach, kto nie, może kto, kogo to nie bawiło, niech rzuci tym ekskrementem w siebie. Lecz nie, niemniej no, znudzony, znudzony dzieciak, który nie ma co do, nic do roboty w mieście, bo y, organizowane różne imprezy przez miasto na przykład, przez urzędników, trącą myszką, po prostu są y, nudne i odpychające, bo nie ma innych rozrywek, bo jest przymus szkolny i szkoło, szkolnictwo jest jak więziennictwo, a więziennictwo jest jak, jak, jak sanatoria dla biednych przestępców. Telewizorek, łóżeczko. Harować no tutaj do, do kamieniołomów, pracę społeczną odpracowywać, ponieważ sprawiedliwość, koncepcja sprawiedliwości to restytucja, a nie redystrybucja, czyli do moich podatków utrzymywanie tego kryminalisty, przestępcy, na, który mi zaszkodził, a ja jeszcze muszę go utrzymywać. A jeżeli jest grzywna, no to i tak jest zasądzana tak wolno, tak nieskutecznie. Dlatego również koncepcja prywatnych sądów. Ale na razie prywatne chodniki i prywatne ekskrementy.
Na razie tak. Cóż, miałem jeszcze wrzucić pokaz slajdów, lecz pogoda się zepsuła i kręcenie w deszczu jest, jest niezbyt przyjemne i mogłoby uszkodzić mój sprzęt. Ale cóż, trzeba się zadowolić, proszę się zadowolić zdjęciem, które powinienem wrzucić do, do, do tego podcastu, jako ilustrację podcastu, ewentualnie rozejrzeć się po prostu w dół po chodnikach w swojej okolicy. Pozdrawiam bardzo. Pozdrawiam bardzo ekstremalnie.